Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w prosty sposób wyczyścić wtryskiwacze w silniku benzynowym. Na przykładzie silnika 2.0 TFSI, to jest jakieś tam 152 konie. Prosty nie prosty, prosty dla warsztatów, dla przeciętnego Kowalskiego niezbyt jest to łatwe, ponieważ trzeba mieć specjalne urządzenie. Podłączamy urządzenie do układu zasilania przez pompę paliwa, więc czyścimy pompę paliwa oraz wtryskiwacze. Będziemy używali chemii Licklimoli, oczyszczacza wtryskiwaczy, który czyści wtryskiwacze, zawory dolotowe oraz zawory wydechowe, komory spalania itd. Później pokażę Wam jak można wyczyścić innym preparatem kolektor dolotowy oraz przepustnicę. Wtryskiwacze możemy czyścić w silniku benzynowym. Tym przyrządem możemy również czyścić DPF. My tę chemię kupujemy w dużych bańkach, ponieważ no, trochę nam tego idzie. Jednak te samochody przyjeżdżają na tą usługę. Odmierzamy sobie 300 ml. Zauważyłem na filmach, że niektórzy rozcieńczają tę chemię. Kontaktowałem się z producentem. Nie trzeba tego rozcieńczać, można to wlewać 100%. Ten silnik będzie na tym chodził. Odmierzone mam tutaj 300 ml. Wlewam do tej banieczki. Odsunę się troszkę na bok, żebym przypadkiem niczego nie zalał. Okay. zakręcamy i podłączamy ciśnienie powietrza ciśnienie, ciśnieniem powietrza ustalamy sobie ciśnienie tego preparatu pod jakim ma być dostarczone do tego silnika ja ustawię sobie tutaj cztery i pół bara i myślę, że to wystarczy. Wlewamy preparat do układu wtryskowego i uruchamiamy silnik. Eee, Uprzedzając pytania, co z powrotem? Eee, w tym systemie wtryskowym mamy zasilanie paliwa przez pompę. Ona idzie na listwę wtryskową i z listwy wtryskowej powrót jest tutaj z powrotem do pompy. Więc mamy układ zamknięty, nie musimy powrotu podłączać. Gdybyśmy mieli układ powrotu otwarty, czyli bezpośrednio do zbiornika, musielibyśmy wyprowadzić przewód, który odprowadza nam nadmiar paliwa. Próbujemy uruchomić silnik, zobaczymy czy odpali. No i zobaczcie, silnik zapalił, mamy ciśnienie troszkę ponad 4 bary. I on sobie tutaj będzie pracował. Czyścił się tą chemią. Dlaczego chemia Likimoli? Nie jest to żadna reklama. Ja nie reklamuję firmy Likimoli, ponieważ nie mam z nimi żadnej współpracy. Używamy tych produktów, bo są dobre. Już nie raz to powtarzałem jeszcze nie raz powtórzę. Także w tym momencie samochód sobie pochodzi, aż to paliwo się skończy, silnik zgaśnie. No i układ wtryskowy mamy wstępnie wyczyszczony. Potem zajmiemy się czyszczeniem kolektora dolotowego i to też zobaczycie w tym filmiku. Jak tak silnik sobie pracuje, chciałem Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, że tu mamy odłączony przewód zasilający. Zobaczcie, on idzie sobie tam do zbiornika, ale paliwo z niego nie leci. W zestawie mamy opcję na przykład zaślepienia tego przewodu paliwowego, tylko że ja nie lubię tego robić, bo tam jest ciśnienie. No, pompa się męczy. Więc zazwyczaj jeżeli jest dobry dostęp do pompy paliwa, odłączamy sobie ją i ta pompa nie pracuje w tym momencie. Więc paliwo się nie pojawia w przewodzie i trzeba o tym pamiętać, żeby ktoś nie próbował uruchomić silnika z włączoną pompą, bo tu dużej ilości paliwa się wydostaną. A udało mi się złapać, zobaczcie, kończy się paliwo. Reparat się kończy i gasimy silnik. Nie będę go dłużej męczył, żeby tutaj się nic nie wydarzyło. Także tak wyglądała procedura czyszczenia wtryskiwaczy. Zabieramy się za czyszczenie kolektora. W międzyczasie Dominik tutaj wymieni tarcze klocki. Zobaczcie, Pan sobie zakupił klocki. EBC z serii Greenstaff do Zimmermana. Co do klocków, to nie polecam do jazdy cywilnej, klocków sportowych, ponieważ one muszą się dobrze nagrzać, żeby dobrze hamowały. Jeżeli ktoś tego używa, jeździ na co dzień i o tym wie, to wie, że pierwsze dwa, trzy hamowania są słabsze. Jest to trochę uciążliwe, ale jak ktoś wsiada do czyjegoś samochodu i nie wie o tym, może się naprawdę zaskoczyć. Ale jak to mówił klient, nasz pan. Dominik robi klocki, ja przełączam przyrząd do kolektora i przepustnicy. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Zakręcamy paliwo, upuszczamy ciśnienie. Może najpierw bym odłączył powietrze. Upuszczamy ciśnienie. No i bezpiecznie możemy odłączyć przyrząd. No i mamy kolektor. Przyrząd już przeinstalowany. Zrobiłem sobie, podłączyłem już paliwo z powrotem. Preparat do czyszczenia kolektora. Do czyszczenia kolektora w benzynie, bo w benzynie jest inny, w dieslu jest inny. E, jedna kwestia do, do likimoli. Benzin to nie znaczy diesel. Macie błąd w opisie po polsku. Także jak ktoś z likimoli wygląda, niech się zainteresuje i to zmieni. Otwieramy pre preparat, wlewamy tak jak wtedy. Podłączyłem sobie przewód zamiast czujnika temperatury w kolektorze sącym. i tutaj sobie będziemy dawkowali bezpośrednio do kolektora, a później damy jeszcze do przepustnicy. Słuchajcie, preparat mamy wlany, ciśnienie podłączone, wężyk doprowadzony do kolektora i w tym momencie Odkręcam delikatnie, żeby się dawkowało. No, zastało mi się, to nie będę wam pokazywał. W tym momencie ten preparat się tam wyli do kolektora. Robi się odpowiednią procedurę w odpowiedni sposób. Dodaje się gazu, odejmuje, przytrzymuje na obrotach i ten kolektor się czyści. Miałem nagrać filmik, włożyć endoskop przed i po, ale niestety dzisiaj nie mamy czasu. Postaram się to dla Was zrobić następnym razem. Czyścimy kolektor, potem przełączamy na przepustnicę. I w ten sam sposób czyścimy przepustnicę. A jednak Wam pokażę. No i w ten sposób czyścimy kolektor. Dyszę rozpylającą mam zamontowaną przy samym wlocie do kolektora ssącego, przy samej przepustnicy w sumie, bo w tym momencie będziemy czyścili przepustnicę. Uruchamiamy silnik i będziecie mogli zaobserwować jak to wygląda. Spójrzcie w tym momencie przyrząd przełączyłem tak aby czyścić przepustnicę Nie wiem czy mi się uda to sfilmować Zobaczcie w ten sposób podajemy preparat bezpośrednio na przepustnicę Tą mgiełką czyścimy przepustnicę również Oczywiście można ją wyjąć i wyczyścić ale my to robimy akurat przy okazji czyszczenia kolektora bez demontażu przepustnicy dlatego to tak wygląda w tym momencie u nas nie będę tego wyjmował i pokazywał Wam jak to rozpyla bo bym sobie tutaj nabałaganił a to jest dość mocna chemia ja nie chciałbym tutaj nic pozachlapywać W tym Audi to już jest koniec. Tak naprawdę, zostało nam założyć tylko pokrywę. Wszystkie elementy mamy złączone. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli chcielibyście zapisać się na usługę czyszczenia wtryskiwaczy bez demontażu, również zapraszam. Nasz numer telefonu jest wszędzie dostępny. Także znajdziecie sobie go w każdych mediach, na każdych forach i różnych innych tego typu miejscach. Dzisiaj już pozostało mi tylko się z Wami pożegnać. Życzę wszystkiego dobrego i do kolejnego odcinka. Cześć.